Witam Państwa serdecznie 6 grudnia i zapraszam na krótki komentarz. No, w kontekście WIG-20 wystarczy spojrzeć na kolor świec, również kolor dzisiejszego korpusu, by poczuć, jaka atmosfera w tej chwili na rynku panuje. No nie jest to atmosfera sprzyjająca podejmowaniu jakichś akcji zakupowych i widać, że popyt ma problem z zainicjowaniem ruchu odreagowującego właśnie z tego obszaru 2479,84, a jest to, jak pamiętamy, strefa zbudowana na bazie zniesienia 88,6. To, co może niepokoić, to również powracający temat naszej relatywnej słabości względem rynków bazowych. O poprawie takiego intradayowego, krótkoterminowego wizerunku moglibyśmy powiedzieć dopiero w momencie sforsowania też już znanej, eksponowanej przeze mnie strefy oporu 2512-2517. Podobnie wygląda to na kontraktach, z tym, że ta strefa 90-95 nie jest już tak bardzo respektowana jak wczoraj, więc w każdej chwili może pojawić się jakiś głębszy impuls, który, mówiąc w cudzysłowie, zepchnie kontrakty tutaj w okolice listopadowego minimum, poziom 2471, jeśli urzeczywistniłby się taki scenariusz. Jednak potem doszłoby do, kontrakty powróciły ponad poziom 95. Pisałem o ewentualnie takim wariancie w komentarzu. Potraktowałbym to jako relatywnie silny sygnał techniczny. Niepokojący sygnał to również zanegowanie strefy 71, 2471, wówczas doszłoby najprawdopodobniej do konfrontacji w tym kluczowym średnioterminowym węźle popytowym Fibonacciego. Jeśli chodzi o kontrakty i spojrzenie krótkoterminowe, to na pewno też warto pamiętać o strefie 2519-23. Jest to w moim odczuciu istotna zapora popytowa Fibonacciego i dopiero pokonując właśnie tę przeszkodę, popyt udowodniłby, że no, ponownie zaczyna wierzyć w swoje możliwości. Na razie takiej wiary tutaj, że tak powiem, nie widać, obserwuję, patrząc na zachowanie i przebieg dzisiejszej sesji. Jeśli chodzi o indeks DAX, pozytywnie należy potraktować to uaktywnienie się popytu w tym węźle 9067, 9095. To dość istotna zapora popytowa i dokładnie tutaj ukształtował się taki lokalny punkt zwrotny. Natomiast w kontekście całego tygodnia, gdyby tak miał się ten tydzień zakończyć taką świecą, dość dużym czarnym korpusem, no byłoby to taki niepokojący, czy też generowało taki niepokojący obraz, natomiast zapowiedzią kontynuacji ruchu spadkowego za taką zapowiedź uznałbym dopiero sforsowanie strefy 9067-95.
I indeks S&P z punktem zwrotnym ukształtowanym w przedziale 1811-17, ale notowaniami utrzymującymi się cały czas ponad węzłem 1773-78 i również, jak widać, ta zielona median line jest respektowana. Dopiero zatem zanegowanie tej strefy wraz z zieloną ML sygnalizowałoby możliwość jeszcze większego wzrostu presji podażowej za oceanem. Dziękuję bardzo.